Kolejnym z naszych pokoi jest lateks room. Są osoby, które niesamowicie mocno fetyszyzują lateks, bo on bardzo mocno opina skórę, ma takie chłodne odczucie daje, no i się bardzo pięknie błyszczy.
Dlaczego? Co tu się dzieje? Wygląda to dosyć przerażająco. Powiedz mi, co to jest za rurka?
To jest rurka, która służy do oddychania.
Ale jak to?
No już tłumaczę.
Wytłumacz mi to, bo nic z tego nie rozumiem.
Więc tak, tutaj jest taki komin, przez który się wchodzi. I tutaj osoba się wślizguje do środka. Najpierw trzeba się nasmarować albo talkiem, albo takim lubrykantem. Potem trzeba się wczołgać i już nic nie widać.
I przewracają się na drugą stronę, tak?
Tak, plecami do dołu i tutaj potem tą rurką oddychają. Tutaj jest taka rureczka, do której podłączamy specjalne urządzenie, które odsysa powietrze i robi próżnię w środku. I ten lateks wtedy się bardzo mocno opina na całym ciele. Ta osoba ma się w ogóle nie poruszać i ma się zupełnie zdać na łaskę i niełaskę osoby, która stoi na zewnątrz.
A, czyli cały czas domina.
Cały czas domina. I tutaj jest bardzo wiele sposobów stymulacji. Można na przykład użyć wibratora i poruszać nim po ciele.
Jestem zaskoczona, jak bardzo mało wiem o naturze ludzkiej, chociaż wydawało mi się, że skoro żyję na tym świecie ponad pół wieku, to już sporo wiem. Źle się czuję, potrzebuję lekarza.
No i jesteśmy, zapraszam.
Jesteśmy. <laughs> Czy możesz mnie zbadać?
Nie wiem, czy byś tego chciała.
Nie, na pewno nie. To był oczywiście żart. Chyba nie powiesz mi, że tu można doświadczać jakiejś satysfakcji seksualnej.
Oj, można.
Fetysz medyczny jest czymś popularnym, często spotykanym.
Tak. Tak, no dlatego stworzyłyśmy specjalnie właśnie pokój do tego.
Pięknie zrobiony.
Bardzo mi miło, to jest moja mała duma, bo osobiście układałam tutaj glazurę w tym pomieszczeniu.
A, czyli czy masz fetysz jakiś murarski?
Nie, nie, stanowczo nie.
Jak ja widzę taką gablotę, to mi się słabo robi. Czy możesz mi ogólnie powiedzieć, co tu jest?
Więc tak, tutaj mamy zestaw sond w tym czerwonym pudełeczku. Te sondy umieszcza się zaokrągloną stroną we wnętrzu penisa.
Dobrze, idziemy dalej. Nie chcę tego słyszeć. Słucham.
No, mamy kajdanki, mamy takie bardzo fajne pazury.
Kajdanki to już jest właściwie nic.
To już, prawda?
Kajdanki to banał.
Widzisz, jak już się przyzwyczaiłaś? <laughs> Mamy takie paznokcie i one faktycznie mogą zrobić krzywdę.
Czy mogę to zobaczyć?
Oczywiście, jak najbardziej, można nawet założyć.
Mogę to włożyć?
Proszę bardzo.
A do czego one służą?
Te paznokcie służą do kar cielesnych, do drapania. <laughs>
Ale słuchaj, one są bardzo ostre.
Są bardzo ostre, są w stanie przerwać ciągłość naskórka.
Oj, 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 oj.
Takim palcem jak ktoś pogrozi, to trzeba się bać.
Tak. Powiedz, jak reagujesz na obrażenia na ciałach swoich klientów?
Jako coś w rodzaju trofeum, że ktoś jakby oddał mi się na tyle, że pozwolił sobie na coś takiego z mojej ręki.
Prawda?